W autobusie poznałam między innymi dziewczynę, która siedziała obok mnie. Od razu zwróciła moją uwagę, jak weszła. Była inaczej trochę ubrana niż cała reszta. Po prostu, wiecie, w taką dużą bluzę, dżinsy, miała plecak taki wojskowy, jaki raczej tutaj faceci noszą niż te dziewczyny. Co myślałam, hmm, czyżby była w wojsku czy coś? No i usiadła koło mnie, bo było miejsce wolne. No i tam jedziemy, jedziemy. Ja to jeszcze nieśmiało, co jakiś czas zrobię jakieś zdjęcia, ale tak nie jestem pewna, bo ludzie generalnie tego nie lubią. No i po jakimś czasie tak mnie zagaduje, skąd jestem i że tak podróżuję sama i że to jest niezła odwaga tak samej podróżować. Ja mówię, ja wiem, nie mam z kim podróżować, to podróżuję sama. No i tak od słowa do słowa. Najpierw ona mówiła, że niby jedzie do Antigui, po czym okazało się, że nie, <laughs> że wraca właśnie z Meksyku, a w zasadzie mm, została deportowana, ponieważ próbowała się dostać do Stanów. No i opowiedziała mi całą tą historię i dla mnie to jest w ogóle ciężki temat, y, imigracja do Stanów, bo przeczytałam sporo na temat artykułów, przeczytałam też książkę, którą gorąco polecam, nazywa się La Bestia. Jest bardzo trudna, od razu mówię, zwłaszcza dla kobiet, <laughs> y, ale też <clears throat> dla, dla wszystkich. No i opowiedziała mi, jak to wygląda y, i prawda jest taka, że dzisiaj mamy czwartek i ona w poniedziałek będzie znowu próbować z kolejnym kojotem, czyli z kolejnym takim przewodnikiem, któremu się płaci, oczywiście mafii, dostać się do Stanów, ale tym razem zapłaci za to dużo więcej niż za pierwszym razem, ponieważ ten pierwszy przerzut kosztował tysiąc dolarów plus ileś tam kecali, ale wyglądało to tak, że najpierw musieli przejść przez górę, przez granicę, po drugiej stronie wpakowali ich do ciężarówek, tam było około trzysta do pięciuset osób, ona mówiła. Więc to są tiry. I tymi tirami ich wiozą <clears throat> przez cały Meksyk. Oczywiście one się gdzieś tam zmieniają po drodze, chyba dwa razy, ale generalnie ludzie są tam zamknięci bez okienek, bez żadnej wentylacji, stłoczeni w ciemności, bez żywności, bez wody, tylko to, co mają. Tak ich dowożą do granicy, to akurat było w wypadku Sonory. I tam czekają parę dni, po czym dostają plecak, w którym mają dwa galony wody, trochę ciastek suchych i z tym plecakiem, który ona właśnie miała, idą przez pustynię siedem dni, dwanaście do czternastu godzin w nocy. Są takie zadaszenia przygotowane przez przemytników, w których tam odpoczywają, nocują i dzieją się różne rzeczy. No i potem idą dalej. Ich akurat złapała migracja, więc zostali cofnięci na granicę meksykańską.
Po czym w Meksyku ją przerzucali przez różne ośrodki imigracyjne. Mówi, że ten pierwszy był najgorszy, bo po prostu traktowani byli tam jak przysłowiowe zwierzęta. Praktycznie nie dostawali jedzenia, był syf, nie można było do nikogo zadzwonić. Tam była cztery dni, potem ją przerzucili do innego w San Juan de Potosi, tam już było lepiej, bo mogli codziennie do kogoś zadzwonić, więc mogła się skontaktować z rodziną, ze swoimi córkami, które razem z nią udały się w tą podróż, małe dziewczynki, bo mała ma, miała trzy lata, a starsza sześć albo siedem. E, tylko że ona się bała iść z nim przez pustynię, dlatego zapłaciła więcej mafii, żeby ją bezpośrednio wyrzuciły przy urzędzie migracyjnym, ponieważ dzieci dostają azyl jako ofiary przemocy. Matki niekoniecznie, niestety. Więc bardzo mocno zaryzykowała, że zostawiła dzieci z nimi. No i potem jak już z nim porozmawiała, też się dowiedziała, jak to wyglądało. I to było tak, że dziewczynki zostały puszczone same ulicą, musiały przejść cztery kilometry do miejsca, gdzie patroluje policja amerykańska. I ta policja je odnajduje, widzi, że dzieci są same, no więc siłą rzeczy muszą je przygarnąć i w ten sposób dziewczynki dostały azyl. Miały przy sobie adres i numer telefonu osoby, która ma się nimi zaopiekować w Stanach, czyli brat tej dziewczyny. No i ona teraz tutaj po tych długiej, długiej podróży powrotnej, migracyjnej przez Meksyk, jest znowu w Gwatemali i znowu chce podjąć tą próbę, ale niestety już jest tak straumatyzowana przejściem przez pustynię, tymi ciężkimi warunkami, tymi, że dużo ludzi nie wytrzymuje. Mówiła, że była jakaś dziewczyna, która nie wytrzymała i mafia, dwadzieścia dwa lata miała tam ta dziewczyna, i mafia ją po prostu porzuciła po tym, jak zemdlała, więc no, na pewno umarła na pustyni niestety. No i ona się już boi iść przez pustynię, też ze względu na przemoc, ponieważ rzeczywiście padła ofiarą gwałtu i przemocy. No ale to jest standard. Każda kobieta, która decyduje się na tą, tą formę dostania do Stanów Zjednoczonych, jest bardziej niż pewne, że raz albo kilka razy zostanie zgwałcona i w zasadzie nie może powiedzieć nie, bo to albo grozi jej śmiercią, albo porzuceniem na przykład na pustyni. E, więc po prostu kobiety muszą się z tym liczyć, podejmując tą, tą trudną drogę. Dlatego wybiera teraz inną opcję, dużo, dużo droższą. Wyobraźcie sobie, dziesięć tysięcy dolarów. To jest czterdzieści pięć tysięcy złotych. Pieniądze, o których nie jeden z nas marzy, a ich nie ma. A ci ludzie ze skrajnej biedy w jakiś sposób je muszą zdobyć, zarobić, odłożyć, pożyczyć, zapożyczyć się, wybłagać rodziny, które gdzieś tam są w Stanach, o ile takowe są.
No i to jest podobno przerzut, który jest bezpieczniejszy, ponieważ nie idzie się tyle przez pustynię, tylko chyba jeden dzień. I podobno wszyscy, którzy korzystali z usług tego człowieka, dostali się do Stanów. Więc ja trzymam kciuki i wy też, żeby jej się udało. Ja to generalnie teraz trzymam moje nerwy na wodzy, ale jak ona to opowiadała i ja mając też świadomość tego wszystkiego, co czytałam i też yy, widząc imigrantów wielokrotnie, zarówno w Meksyku, w Chiapas, jak i teraz na wybrzeżu, po prostu zawsze mi się chce płakać, ponieważ ja wiem, że wielu z nich nie przeżyje tej podróży. Pustynia to jest jedno, ale całe dostanie się przez Meksyk, jeszcze jak ktoś może zapłacić za przerzut przez Meksyk, to jest pół biedy. Ale tą najbardziej ekonomiczną e, trasą jest przejście na pieszo albo e, pociągiem La Bestia, gdzie imigranci padają wielokrotnie ofiarami przemocy, porwań, handlu. Zostają też, kobiety przeważnie trafiają do burdeli, na handel organami i tak dalej, i tak dalej. Lista jest dość długa. Także dla mnie to jest bardzo taka trudna historia, ponieważ jestem empatą i jak tylko to słyszę, to od razu po prostu serce mi się kraja, bo wiem, że nic nie mogę z tym zrobić. Tak po prostu wygląda nierówno ten świat. I mimo że Gwatemala jest piękna i ma wiele do zaoferowania turystom, niestety dla jej mieszkańców jest też bardzo trudna i tego przeważnie nie widać na turystycznych szlakach. Okej, są te osoby, które żebrzą czy coś sprzedają, dlatego ja zawsze mówię, kupujmy pamiątki, te pierdółki, nawet chińszczyzny od tych ludzi, bo to jest ich jedyne źródło utrzymania. Natomiast tam, gdzie nie ma turystów, w tych wszystkich wioskach, w górach, tam jest naprawdę skrajna bieda. Często ludzie nie mają co jeść przez parę tygodni czy miesięcy, a ich jedynym pożywieniem to jest przeważnie kukurydza, fasola i nie w jakichś dużych ilościach, tylko na przykład jeden posiłek dziennie. I to nie są jakieś tam wyssane z palca historie, tylko naprawdę taka jest tutaj rzeczywistość. Jest to związane między innymi z brakiem ziemi, z brakiem edukacji, z trudnymi warunkami, z brakiem wsparcia ze strony rządu, z ogromną korupcją, z nierównością, z rasizmem majańskim, że też ta lista jest bardzo długa i temat sam w sobie jest bardzo długi i szeroki. No i co chciałam dodać, że jak ona powiedziała tą historię i też to, że te jej córeczki już są w Stanach na szczęście i się bardzo cieszy, ale nie widziała ich od miesiąca, bo piętnastego grudnia się właśnie z nimi rozstała, czyli w zasadzie przez ostatni miesiąc była przerzucana przez ten Meksyk deportacyjnie.
Eee, I ja sobie tak pomyślałam, Boże, i ona mi mówi, że ja jestem odważna, że się po prostu sama, mając pieniądze, mając paszport wstępem do wielu krajów, będąc białasem w kraju, gdzie po prostu jasna cera i jasne oczy to już jest przepustka do lepszego życia. Ona mi mówi, że jestem odważna, kiedy to ona się decyduje po prostu na coś skrajnie ryzykownego, obciążonego, wiadomo, że przemocą, e, ogromnym wysiłkiem, bardzo dużą ilością pieniędzy, którą się często pożycza i jeżeli się nie uda przerzut, czyli nie dostaniesz się do Stanów, to nie masz jak odrobić tych pieniędzy. Mm, więc jak się zapożyczasz w swoim kraju i porażką jest, nie dostajesz się tam, to do końca życia stajesz się w pewnym sensie niewolnikiem, bo musisz jakoś spłacić te setki czy tysiące dolarów. Także dla mnie odwagą jest to, co podejmują ci ludzie, te kobiety, te rodziny całe z dziećmi, że oni się decydują na taką trasę bardzo trudną, do, by dostać się do tego lepszego życia. Czekajcie, bo jakiś pies tu strasznie za mną wyje. Przestałam nagrywać, to przestał wyć. Yy, także oni się na to decydują, bo wierzą w to lepsze życie. Na szczęście mają też świadomość tego, że Stany nie są łatwe i to nie jest tak, że jedziesz i jest robota, zwłaszcza że z reguły nie znają angielskiego, ale też wiedzą, że tam jest przynajmniej jakaś perspektywa, a tutaj jej wcale nie ma. Z tego, co się dowiedziałam, ona ma dwadzieścia dziewięć lat, ma wykształcenie wyższe, ale takie, że może uczyć. Była nauczycielką w szkole, w szkole prywatnej, co ciekawe, i zarabiała w tej szkole dwieście dolarów na miesiąc. To jest nic tak naprawdę, znając tutaj jakieś koszty życia, zwłaszcza jeżeli ma się do utrzymania rodzinę i, i chciałoby się jeszcze czegoś więcej, na przykład y, mieć własny dom, a nie mieszkać z rodziną, bo często te rodziny są przemocowe. I tak jak ona ucieka od biedy i przemocy, czyli od przemocowego męża, przemocowej rodziny, mamy, brata, tak jest bardzo dużo zarówno kobiet, jak i mężczyzn, którzy od tego y, uciekają, a kraj nie daje zbyt wielu perspektyw. Tak? Wiadomo, że niektórzy mają większe szczęście, na przykład mieszkając w miejscowościach turystycznych, gdzie jest jakaś potencjalna perspektywa na pracę, ale jeżeli jest się z wiosek, to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Jest to też związane z taką bardzo zamkniętą mm, sposobem życia, zamkniętą kulturą, w jakiej tam się funkcjonuje, gdzie raczej liczy się społeczność, a nie jednostka i te różne prawa i zwyczaje. Mm, więc często jest trudno coś zmienić tak naprawdę. Więc dużo ludzi gdzieś wyjeżdża do miast, na przykład do słynnej Gwatemali, City, Guatemala City, wierząc w lepsze życie niż na wsi, co tylko sprawia, że powiększają się slumsy, powiększa się przemoc i taki światek przestępczy, ponieważ no, tej pracy też tam nie ma, a żyć z czegoś y, trzeba.
Dlatego ten temat imigracji tutaj z Ameryki Centralnej, też z Południowej, bo to nie tylko Gwatemalczycy, ale to jest też Salwador, Honduras, Wenezuela, Kolumbia. Słyszałam nawet, że ludzie z Korei i z innych krajów tędy starają się dostać do Stanów. Wierzą w to swoje lepsze życie. Więc wyobraźcie sobie, jakie miliony dolarów zarabia mafia, kilka mafii, które się tym zajmują tutaj na terenie Meksyku, na tej biedzie i dezesperacji ludzi.